Witam bardzo serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj taki zielony miks na kwotę pięćdziesiąt złotych. Mój pierwszy milion, szmaragdowe dolary, zdrapkowy cash i król cash. Od króla zacznę. Trzymajcie kciuki. Król cash ma numerek czwarty. I tutaj potrzebuję pięćdziesiąt siedem, piętnaście, dwadzieścia pięć, trzynaście i dwadzieścia trzy. I jeszcze koronę albo plik. A ja mam pięćdziesiąt osiem. Kolejne to pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści dwa i dwadzieścia osiem. Następne to osiemnaście, szesnaście, czterdzieści trzy, czterdzieści pięć i trzydzieści cztery, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć, trzydzieści dwa i dziewiętnaście. Ostatnie tutaj szanse to pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia siedem, czterdzieści cztery i dwadzieścia sześć. Czyli pusto M i K. Tu jest pusto. No to zdrapkowy cash z numerem piętnastym. I tutaj wygrywa trzydzieści dziewięć, trzydzieści jeden, dwadzieścia sześć, szesnaście i czterdzieści pięć. I jeszcze taki pliczek albo worek. A ja mam dziewiętnaście, trzydzieści dwa, czterdzieści dwa, dwadzieścia dwa i jedenaście.
W drugim rzędzie trzydzieści trzy, pięćdziesiąt dwa, osiemnaście, dwadzieścia trzy i pięćdziesiąt osiem. Trzeci dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści sześć, dwanaście i dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden, siedemnaście, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt cztery i trzydzieści siedem. Pusto. K i D. Szmaragdowe dolary numer trzynaście. Tutaj Wam przybliżę. Tutaj chcę szmaragdzik albo podkowę. Chcę, potrzebuję, żeby wygrać. Banan, winogrono, kwiatek, korona, muszla, motyl, karo, cytryna, pik, dzwonek, kier, trefl, melon, wiśnie. Jest podkowa. A podkowa mi tutaj pomnoży. No to fajnie, że nie będę na pusto. Klucz, ananas, tęcza i garnek. Nie znalazłam szmaragdu, ale znalazłam podkowę, a podkowa mnoży dziesięć złotych, czyli mam tutaj dwadzieścia. I tutaj jakieś kontrolne znajdźmy. Jest C i C. Dwa razy C, dwadzieścia złotych. Dobrze, nie będzie aż tak tragicznie wtedy na tym odcinku. I teraz jeszcze na koniec mój pierwszy milion, zdrapka po dwadzieścia złotych z numerem szóstym. I tutaj może sobie zmienię drapaka. Będzie szybciej. trzydzieści, trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć i jedenaście. A ja mam czterdzieści jeden, dwadzieścia siedem, sześć, piętnaście i dwanaście, trzy, dwadzieścia jeden, siedem, osiemnaście i czterdzieści siedem, trzynaście, dziesięć, trzydzieści trzy, trzydzieści sześć i trzydzieści jest wygrana. Fajnie.
Fajnie, jak odcinki nie są na zero. Wtedy jest taka szkoda wielka, żeby wszystkie zdrapki trafiały do kosza. Dobra, w tym rzędzie nic. I jeszcze jeden rządek mamy. I tutaj trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, czternaście, trzydzieści dziewięć i czterdzieści pięć. I jeszcze bonus, ale najpierw sprawdzę sobie tą wygraną pod trzydziestką. Jest czterdzieści złotych. Uuu, fajnie. A w bonusie są owoce, winogronko. No raz ten bonus trafiłam. Ale jest czterdzieści, no to super, odcinek na plusie. Kontrolne C. Jak mówiłam, odcinek na pięćdziesiąt, a ja mam sześćdziesiąt. Także super, bo się cieszyć z wygranej. Także pięknie Wam dziękuję wszystkim za tych, dla, dziękuję tym, którzy trzymali za mnie kciuki. Tak jak prosiłam na początku odcinka, widać pomogło. Pięknie Wam, kochani, dziękuję za obecność i serdecznie zapraszam na kolejne odcinki. Zielony Miks szczęśliwy. Do zobaczenia, pa!